Witam Was serdecznie na kanale Czytywanki. Zapraszam do wysłuchania kolejnego rozdziału Szachy. W niedzielę było zimno i padał deszcz, ale mnie to nie przeszkadzało, bo byłem zaproszony na podwieczorek do Alcesta. Alcest to ten kolega, który jest bardzo gruby i strasznie lubi jeść. My się zawsze z Alcestem fajnie bawimy, nawet jak się sprzeczamy. Kiedy przyszedłem do Alcesta, drzwi otworzyła mi jego mama, bo Alcest z tatą siedzieli już przy stole i czekali na mnie z podwieczorkiem. Spóźniłeś się, powiedział Alcest. Nie mów z pełnymi ustami, upomniał go tata, i podaj mi masło. Na podwieczorek każdy z nas dostał dwa kubki czekolady, ciastko z kremem, grzanki z masłem i z dżemem, kiełbasę i ser. Kiedy żeśmy skończyli, Alcest zapytał swojej mamy, czy możemy dostać trochę fasolki z obiadu, bo chciałby mi dać do spróbowania. Ale jego mama się nie zgodziła, bo to by nam popsuło apetyt na kolację. Zresztą z obiadu i tak nic nie zostało. Ja w każdym razie nie byłem już głodny. A potem wstaliśmy od stołu, żeby pójść się pobawić, a mama Alcesta powiedziała, że mamy być bardzo grzeczni i broń Boże nie robić bałaganu w pokoju, bo ona sprzątała całe rano. Będziemy się bawić pociągiem, samochodami, kulkami i piłką, wyliczył Alcest. Nie, nie i jeszcze raz nie, powiedziała mama Alcesta. Nie chcę, żeby twój pokój wyglądał jak pobojowisko. Wynajdźcie sobie jakieś spokojniejsze zabawy. Dobra, ale jakie? Zapytał Alcest. Mam pomysł, powiedział tata Alcesta. Nauczę was najinteligentniejszej ze wszystkich gier. Idźcie do pokoju, zaraz do was przyjdę. Więc poszliśmy do pokoju Alcesta i rzeczywiście był tam niesamowity porządek. Potem zjawił się jego tata z pudełkiem szachów pod pachą. Szachy? Spytał Alcest. Ale my nie umiemy w to grać. Właśnie, powiedział tata Alcesta. Ja was nauczę. Zobaczycie, to coś wspaniałego. I rzeczywiście, szachy to bardzo ciekawa rzecz. Tata Alcesta pokazał nam, jak się ustawia figury na szachownicy, takiej samej jak do gry w warcaby, a w warcabach jestem świetny. Pokazał nam pionki, wieże, laufry, konie, króla i damę. Powiedział, jakie ruchy trzeba wykonywać, a to wcale nie jest takie łatwe. I co robić, żeby zdobyć figury przeciwnika. To tak, jakby się biły dwie armie, dodał tata Alcesta, a wy byście byli generałami. Potem tata Alcesta wziął po jednym pionku do każdej ręki, zamknął pięści i kazał mi wybierać. Dostałem białe i zaraz zaczęliśmy grać.
Tata Alcesta, który jest bardzo fajny, został, żeby nam dawać rady i mówić, kiedy się pomylimy. Mama Alcesta zajrzała do pokoju i wyglądała na zadowoloną, widząc, że siedzimy przy biurku Alcesta i gramy sobie w najlepsze. A potem tata Alcesta przesunął laufra i śmiejąc się oznajmił, że przegrałem. Nie szkodzi, powiedział. Myślę, żeście zrozumieli. Teraz Mikołaj weźmie czarne i będziecie grali sami. I wyszedł z mamą Alcesta, mówiąc, że najważniejsze to mieć odpowiednie podejście i czy naprawdę nie została jeszcze jakaś resztka fasolki. W czarnych figurach przeszkadzało mi tylko to, że trochę się lepiły od dżemu, którym Alcest ma zawsze upaprane palce. Zaczyna się bitwa, powiedział Alcest. Naprzód, bum! I posunął do przodu jeden pionek. Więc ja posunąłem konia. Z koniem jest najtrudniej, bo najpierw idzie prosto, a potem skręca w bok. Ale też i najfajniej, bo może skakać. Lancelot nie lęka się nieprzyjaciół, zawołałem. Naprzód, bum patabum! Odkrzyknął Alcest, naśladując bęben i przesuwając kilka pionków wierzchem dłoni. Ej, powiedziałem, tak się nie robi. Broń się jak umiesz, nędzniku, zawołał Alcest, z którym w czwartek u Kleofasa oglądaliśmy w telewizji film pełen rycerzy i warownych zamków, więc obiema rękami też posunąłem moje pionki, naśladując armatę i karabin maszynowy. Ta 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 ta. Moje pionki zderzyły się z pionkami Alcesta i mnóstwo spadło na ziemię. Chwileczkę, powiedział do mnie Alcest. To się nie liczy. Naśladowałeś karabin maszynowy, a w tamtych czasach karabinów maszynowych nie było. Tylko armaty, bum, albo szable, ciach, ciach. Jak mamy oszukiwać, to lepiej nie grać wcale. Przyznałem Alcestowi rację i graliśmy dalej. Zrobiłem ruch laufrem, ale przeszkadzały mi te wszystkie pionki, które poprzewracały się na szachownicy. Wtedy Alcest, palcem jak przy grze w kulki, bum, strzelił tym laufrem w mojego konia. No i koń się przewrócił. Więc ja zrobiłem to samo z wieżą, którą trafiłem w jego damę. Nie liczy się, powiedział Alcest. Wieża posuwa się prosto, a tyś nią strzelił w bok. Jak to głupi. Zwycięstwo! Zawołałem. Mamy ich! Naprzód dzielni rycerze! Za króla Artura! Bum, bum! I palcami wystrzelałem mnóstwo figur. To było niesamowite. Czekaj, powiedział Alcest. Palcami to żadna sztuka. Może weźmiemy kulki. Kulki to będą pociski. Bum, bum.
Tak, zgodziłem się, ale nie starczy miejsca na szachownicy. Spokojna głowa, powiedział Alcest. Ty staniesz w jednym końcu pokoju, a ja w drugim. No i możemy pochować pionki za nogi od łóżka, od krzesła i od biurka. I Alcest poszedł po kulki do szafy, w której był mniejszy porządek niż w pokoju, więc mnóstwo rzeczy wypadło na dywan. Wziąłem do jednej ręki czarny pionek, do drugiej biały. Zamknąłem pięści i kazałem Alcestowi wybierać. Dostał białe. Zaczęliśmy rzucać kulkami, wołając za każdym razem bum, ale nasze pionki były dobrze schowane i trudno było w nie trafić. Wiesz co? Zaproponowałem. Może weźmiemy wagony od twojej kolejki i samochody. Będą z nich fajne czołgi. Alcest wyciągnął z szafy kolejkę i samochody. Do środka wpakowaliśmy żołnierzy i zaczęliśmy jeździć czołgami. Brum, brum. Tylko że, zmartwił się Alcest, jak żołnierze będą siedzieli w czołgach, nigdy nie uda nam się w nich trafić. Możemy ich zbombardować, powiedziałem. Więc zaczęliśmy udawać samoloty. Z rękami pełnymi kulek biegaliśmy, wołając brum, a kiedy żeśmy przelatywali nad czołgami, puszczaliśmy kulki, bum bum. Ale kulki spadały na wagony i na samochody, nic im nie robiąc. Więc Alcest poszedł po piłkę nożną, a mnie dał czerwono-niebieską piłkę plażową. Zaczęliśmy rzucać piłkami w czołgi i było fantastycznie. Naraz Alcest strzelił za mocno. Piłka odbiła się od drzwi, spadła na biurko, przewróciła kałamarz i na to weszła mama Alcesta. Mama Alcesta okropnie się zezłościła. Alcestowi powiedziała, że wieczorem przy kolacji nie dostanie dokładki deseru, a mnie, że robi się późno i żebym lepiej wracał do swojej biednej mamy. Kiedy wyszedłem, ciągle jeszcze słychać było krzyki u Alcesta, który właśnie dostawał burę od swojego taty. Szkoda, że nie mogliśmy się bawić dalej, bo te szachy to naprawdę fajna rzecz. Jak tylko zrobi się ładnie, pójdziemy sobie pograć na placu. Bo jasne, że szachy to nie jest gra, która nadaje się do grania w domu. Bum, pata, bum, bum, bum. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.